Jak tam było w pracy dzisiaj?
Dostałem zagadkowe zlecenie. Chodziło o zabicie potwora, którego już raz, przed laty, zabiłem. Przecież ja już cię kiedyś pokonałem. Pamiętam dobrze. Te góry, ta grota.
Zgadza się, zgadza się i jeszcze raz się zgadza. Owszem, była walka, świetna walka zresztą, ale może by warto to powtórzyć.
Powtórzyć?
Powtórzyć! A dlaczego? Jedno słowo. Aktualizacja. Świat idzie naprzód, więc i ja wprowadziłem od ostatniego razu mnóstwo ulepszeń. Dzięki nim walka będzie zupełnie nowym, fantastycznym doświadczeniem. Rozejrzyj się. Widzisz?
Nowy kolor ścian?
Najmodniejszy teraz. Nazywa się Bazaltowa Grota. Ale to nie wszystko. Na przykład owinąłem stalaktyty kolorową bibułą, dzięki czemu zrobiło się po prostu pięknie. Więcej piękna to więcej piękna, prawda? Nawet podczas zabijania.
Nieźle.
Jest nowe ambientowe światło, ale też sporo punktowej iluminacji robiącej klimat, no i dodatki. Zasłony, obrazy, meble.
Piękny bukiet. To eustoma?
Frezje. Ale uważam, że całą robotę robi tu i tak przybranie ze zdechłego utopca wsadzonego w wazon do góry nogami. Plus trawa pampasowa. Moja kompozycja. Powiem nieskromnie.
Zachwycające.
O, są nowe pancerze, miecze, stroje. Ogólnie, jak to mówi młodzież, zacnie.
Młodzież już tak nie mówi.
Nie mówi tak? Jako wyraz aprobaty? A jak?
Wełenka.
O.
Walczymy?
Ha! A jakże? I jak? Wełenka?
Wełenka w opór. Warto było przeżyć to raz jeszcze w nowej oprawie. Wspaniałe doświadczenie.
Mhm. Córuniu, zapisałam cię na letni obóz krasnoludzki. Pojedziesz do kopalni Mahakam Szombierki w lipcu. Co? Nie chcę. Zresztą nie mam dobrego kilofa. Ten mój jest już beznadziejny.
Hej, Przecież to wełenka kilof.
Boże, tato.
Co? No tak się nie mówi?
Tato, proszę cię, poniechaj.
Ale...
Poniechaj.
No.